Jezus Chrystus jest Bogiem, a ty nie zdołasz oszukać Pana Boga. Piekło i zatracenie są przed Panem, o ileż bardziej serca synów ludzkich. Nie łudźcie się, Bóg nie da się z siebie naśmiewać, co bowiem człowiek sieje, to też żąć będzie. Słowo Boże bowiem jest żywe i skuteczne, ostrzejsze niż wszelki miecz obosieczny, przenikające aż do rozdzielenia duszy i ducha, stawów i szpiku, zdolne rozsądzić myśli i zamiary serca. Żadne stworzenie nie ukryje się przed nim. Przeciwnie, wszystko jest obnażone i odkryte przed oczami tego, któremu musimy zdać sprawę. Dlaczego poganie się buntują, a narody knują próżne zamysły? Królowie ziemscy powstają, a władcy naradzają się wspólnie przeciwko Panu i Jego pomazańcowi, mówiąc: zerwijmy ich więzy i zrzućmy z siebie ich pęta. Lecz ten, który mieszka w niebie, będzie się śmiał. Pan będzie z nich szydził. Pan patrzy z nieba, widzi wszystkich synów ludzkich. Z miejsca, w którym przebywa, spogląda na wszystkich mieszkańców ziemi. Ukształtował serce każdego z nich. Przygląda się wszystkim ich czynom. Panuje w swej mocy na wieki. Jego oczy patrzą na narody. Buntownicy nie wywyższą się. Sela. I mówią: Pan tego nie widzi. Nie dostrzega tego Bóg Jakuba. Zrozumcie, nierozumni wśród ludu. A wy, głupcy, kiedy zmądrzejecie? Czy ten, który wszczepił ucho, nie słyszy? Czy ten, który ukształtował oko, nie widzi? Czy ten, który chłoszcze narody, nie będzie karał?
Ten, który uczy człowieka wiedzy, czy nie wie? Pan zna myśli ludzkie, wie, że są marnością. Dokąd ujdę przed Twoim duchem? Dokąd ucieknę przed Twoim obliczem? Jeśli wstąpię do nieba, jesteś tam. Jeśli przygotuję sobie posłanie w piekle, tam też jesteś. Gdybym wziął skrzydła zorzy porannej, aby zamieszkać na krańcu morza, i tam Twoja ręka prowadziłaby mnie i Twoja prawica by mnie podtrzymała. Jeśli powiem, na pewno zakryją mnie ciemności, to i noc będzie dokoła mnie światłem. Nawet ciemność nic przed Tobą nie skryje. Dla Ciebie noc świeci jak dzień. Ciemność jest jak światłość. Biada tym, którzy głęboko przed Panem ukrywają swój zamysł, których czyny są popełnione w ciemności i mówią: kto nas widzi, kto o nas wie? Najzdradliwsze ponad wszystko jest serce i najbardziej przewrotne. Któż zdoła je poznać? Ja, Pan, badam serca i doświadczam nerki, aby oddać każdemu według jego dróg i według owocu jego uczynków. Czy masz oczy cielesne? Czy widzisz, jak człowiek widzi? Przyoblekłeś mnie skórą i ciałem, a kośćmi i żyłami pospinałeś mnie. Obdarzyłeś mnie życiem i miłosierdziem, a Twoja opatrzność strzegła mego ducha. I chociaż ukryłeś to wszystko w swoim sercu, wiem jednak, że to jest z Twojej woli. Jeśli grzeszę, Ty to spostrzegasz i nie uwolnisz mnie od mojej nieprawości. Jeśli jestem niegodziwy, biada mi, a choćbym też był sprawiedliwy, nie podniosę swojej głowy. Jestem syty hańby. Zważ na moje utrapienie.
Teraz jednak liczysz moje kroki. Czy nie zważasz na mój grzech? Mój występek jest zapieczętowany w woreczku. Gromadzisz moje nieprawości. Jego oczy bowiem patrzą na drogi człowieka i on widzi wszystkie jego kroki. Nie ma ciemności ani cienia śmierci, gdzie mogliby się ukryć ci, którzy czynią nieprawość. Na człowieka bowiem nie wkłada więcej niż to, co słuszne, aby stawił się na sąd przed Bogiem. Wiara więc jest ze słuchania, a słuchanie przez Słowo Boże.